Elo, elo, z tej strony Elmos i witam was w dzisiejszym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będzie nowa seryjka, jak zapowiadałem, z Mini DAZY. W poprzednim odcinku wbiliście pięć łapek w górę, jedną w dół, ale to tam nie przejmuję się, bo i tak sześć jest łącznie ocenek, czyli superancko. No i co, ja już wyszukam sobie tutaj, żeby świat weszedł. Zaraz wam skrócę, o czym g- polega gra. Nie zapomnijcie o łapce w górę, subiku oraz dzwoneczku, bo to mi pomaga i zachęca mnie do nagrywania. Miał się pojawić parę dni temu odcinek właśnie. Nie parę dni. No tak, parę dni temu, ale nie wstawiłem, bo nie miałem czasu nagrać. O, oczywiście przepraszam was za odgłosy w tle. No i gra polega na tym, że jesteście wybraną postacią i musicie po prostu przeżyć. Zbierać jakieś itemy i te inne. O, i pierwsze co mamy, jakąś amunicję do strzelby, bo rozpoznaję. Tutaj mamy ekwipunek. Oczywiście. Tutaj jest po prostu celem przeżyć. O. I naszym celem będzie przeżycie dziesięciu dni. Moim rekordem są trzy dni. <laughs> Bo tu naprawdę, uwierzcie mi, bardzo ciężko przeżyć na sam początek. Mam nadzieję, że nie zginiemy od razu. No i już są strzały. Seven Kind, co to jest? Sorry, nie znam za bardzo angielskiego, ale coś kojarzę. Spodenki to nam niepotrzebne. To jest chyba... Tak, wiem co to jest. To jest do naprawienia ubrań. sto procent ubrań nam daje. To jest chyba tam zestaw szwadzki, czy jakoś tak. Dobra, zjedzmy to. Już słyszałem zombiaki. Jak będzie mnie źle słychać, to sorry, bo ta gra jest tak, że nie da się przewrócić ekranu na drugą stronę. No i mogę zasłonić niechcący mikrofon, ale się staram nie. Dobra, co tu mamy? O! Nóż. To jako broń. A nie. To możemy sobie wziąć tak. Właśnie. O, i mamy tutaj... Co to? Jabłko. Nie było tego jak coś. No, nie jestem jakimś profesjonalnym youtuberem, któremu wys- nie wyskakują żadne reklamy, nic. Po prostu. Za odgłosy w tle i te inne to też już nie wiem. O, dobra, o nie. O nie, dwa. No i chyba zginiemy. Albo nie, uciekniemy im. O nie, co jest? O kurde, dobrze, że nas nie ugryzł, bo już by było po nas. Dobra, wklepiemy mu. A jak coś, to na niektóre telefony może nie być tej gry. Na takie nowsze. Ja mam y, Motorola, nie wiem jak to jest, nie wiem jak ona jest do końca się nazywa, ale no nie wiem, ale jest na nią ten, ta gra, a na większość nie ma. Nie wiem czemu. O, i superancko, bo mamy już jakiś t-shirt.
Dobra, trzeba biec do następnego miasta. Tutaj jest gra bardzo ciężka, bo ugryzą cię raz i już nie żyjesz, jak nie masz żadnego bandaża ani nic. A ja nic nie mam. O, te spodnie są najlepsze. Myk. Tak, pozbieramy sobie jakieś dwa, trzy odcinki, poszukamy jakichś rzeczy. Potem zajmiemy się jakąś bazą, budowaniem. No i tak to będzie wyglądało, dobra. To se weźmy. Wody. Wody nie mamy. W tym jest problem. No, następne jakieś miasto, większe. O. O kurde. Jak nas ugryzie, to tam, gdzie jest H P, będzie takie czerwone pokazane, taka kropeczka czerwona. Jakby nam krwawiło. O, jabłko. To daje troszeczkę wody, więc sobie to zjedzmy. Od razu sobie ulepszmy nasz t-shirt. pięćdziesiąt procent. Tak, ulepszmy go. O. Tutaj możemy na przykład sobie y, zrobić własny łuk, takie różne rzeczy tutaj można craftować. O, jest chyba kwas, kawasa, czy jak to tam się czyta. Pepsi, o, Pepsi. To jest taki napój fajny, który daje prawie całe, całe pragnienie. O, jest tam sprinter. Dobra, to... Aha. Dobra, musimy wejść do tego domku. O, jest tam zombie. O kurde. Idź stąd. Dobra, skampmy się tu. Napijmy się, żeby nam się regenerowało H P. I teraz tak, ten zombie jest tu. Czyli mu spróbujmy wklepać. Dobra. Jeszcze jeden cios. Nice. I teraz temu. O, wilk. Będzie się klepał z wilkiem. O nie, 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 nie. Hangarowiec, dobra. Dwa hangary. W nich często są plecaki. Uuu, przyda nam się na pewno. Jak znajdziemy auto, to możemy sobie po prostu uzupełnić paliwem. I teraz wejdę do tego domku i sprawdzę coś. Że, czy się nagrywa. O, ryjce. To jest chyba ra racja żywnościowa, bo to daje na maksa y, głód. Nie znam się na angielskim, wam powiem. Więc jak przyszliście tutaj się czegoś nauczyć na angielsku, po angielsku, no to możecie wyjść po prostu. <laughs> Dobra, idziemy sobie na górę i tutaj na skręcie mamy blisko miasto. A jakbyście się pytali, czy to jest tylko to, oczywiście to są inne lokacje, jeszcze na wyspy można pływać, więc ta gra jest bardzo długa. To jest po prostu taki typowy survival. Zginiesz, zaczynasz od nowa. I jak zginiemy, bo tutaj są też ludzie, takie charaktery, na przykład się zrespicie z kimś, jest na przykład uzależniony od, nie wiem, alkoholu, T P, takie różne, o, czapeczka, no. Takie różne wady, o, najgorsze, bo to jest baza wojskowa i zawsze tam jest pełno zombie, więc je sobie ominimy. O kurde.
Przypał. Mamy tylko szpadel. On, za, on malutko zabiera. Dobra, wejdźmy do tej budki. Amunicja, ile? dwanaście milimetrów do strzelby. Dobra, dostał. Bez bandaża musimy bardzo uważać. O, są ci, survivorsi. Najlepiej. O nie! Zaraz jakby przesunąć te zombie tutaj, bo tam są survivorsi i by zaczęli ich strzelać. I teraz wam dam radę. Jak was gonią zo-, czekajcie. Y, już jestem. Dla was to była zaledwie minuta, dla mnie to były prawdziwe cztery godziny. Y, sorki za, takie, za taką przerwę, ale przyszli do mnie goście i nie miałem, nie mogłem nagrywać. Ale już jestem, powróciłem. Pamiętam chyba, na czym skończyliśmy, szukaliśmy wody. O! Dobra, tutaj chyba byliśmy. Tu było ammo. Tak. Potrzebujemy wody. O kurde. Dobra, jest. Tactic bone. A to nie. To jest jedzenie. Same jedzenie. Czekajcie. Dobra, jestem. Sekundkę minęło. Musiałem tylko coś sprawdzić. Dobra, wbiegamy tędy. O, beret. <laughs> Jak my w nim wyglądamy w ogóle, ludzie? Dobra, czekajcie, trzeba iść tak. Na ukos. Do tego miasta. Czekajcie. Bo nie wiem, czy mnie było słychać, więc jesteśmy. I potrzebujemy wody. Tak, bo zaraz umrzemy. Jeśli wam się seryjka spodoba, to nie wiem, czy mówiłem, ile łapek. Ile będzie, tyle będzie, po prostu. O! Co tu będzie? Bukłak jest, o kurde. O, mamy farta, ludzie. A to co to jest? Nie wiem, co to jest. W sumie to wyrzucę, ale mamy bukłak, dobra. Najlepsza rzecz, jaka nam się mogła z, z, ten znaleźć. Bo teraz nie musimy szukać żadnego picia ani nic, po prostu sobie podejść do pompy, która jest pra-, praktycznie w większości miast i sobie napełnić go. To tak samo działa jak butelka, jak ktoś nie wie. E, dobra, tam jest t-shirt, to ja znam. Taki różowa suknia. Butcher knife, yy, niepotrzebny. Oczywiście, że sobie pomarańcze bierzemy. Pić nam się chce, pić nam się chce. Czemu dwa razy to powiedziałem? Sam nie wiem. Szukamy plecaka. Jest! O kurde! Ile zombie, patrzcie. Tutaj jest ten toksyczny, który dostaje krytyka. Wbiegamy od razu tu. O, bandaż. To piękne. Musimy się jeszcze raz napić. Od razu sobie zjedzmy to. No i wybiegamy. Ale mam szczęście, że plecak znaleźliśmy, bo ciężko znaleźć plecak w tej grze.
Teraz jak ktoś powie, że właśnie, że nie. Kurde, prawie mnie ugryzł. Dobra, jest. O nie, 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 bo przez to będziemy chorzy. Po prostu jakąś chorobę złapiemy. Dobra, idziemy obszukać ten dom. I tamte dwa zaraz. Y, jakieś spodnie, Sprite. To sobie bierzemy na pewno. Mam nadzieję, że w tym odcinku nie zginiemy, bo nie chcę następnego odcinka zaczynać od nowej przygody. Nasz, nasza postać będzie się nazywała Thompson. O kurde. No i Thompson ma kłopoty. O, moto, motokask. To sobie go weźmiemy oczywiście. On dostał tam hita w ogóle. Albo w, no w sumie tak. O. Dobra, trzeba wybiec. Dobra, nawet tam nie sprawdzamy, tylko trzeba uciekać. Bo zaraz dostaniemy na kły i będzie tyle. I Thompson umrze. <laughs> Fajna nazwa w sumie, Thompson. O, odpuścił? A nie, biegnie za nami. Zasłoniłem sobie go palcem. Dobra, muszę go wklepać mu. Mam nadzieję, że znajdziemy klucz francuski, bo to jest przy O P broń. Lepsza jest oczywiście sikierka. O nie, ugryzł mnie. Dobrze, że mamy bandaż, bo to y, po prostu zapobiega. I teraz najważniejsza rzecz, którą powinienem spra-, to się na-, tak, to się nagrywa, ale mi stanęło serce, już mówię. Przez prawie pięć minut gadam do siebie. Nawet nie wiem ile w sobie sam. O, to nam się przyda, bo z tego sobie zrobimy potem łuk. Mogliśmy wziąć tam ten kuchenny nóż. Bo byśmy sobie z niego zrobili strzały, bo z noża, z patyka i chyba z czegoś tam się jeszcze robi strzałę. O kurde. Ale fart, sikierka. A ta łopata ile miała? Jest, sikierka. Sikierka ma albo na strzała, albo na dwa. I to jest O P w sikierce. Dlatego się opłaca otwierać samochody. Co tu mamy? Piper. To do ogniska, ale my możemy sobie zrobić z dwóch po prostu konarów. Więc to nam niepotrzebne, bo tutaj są też craftingi. Można sobie budować takie prawdziwe bazy. O kurde. Dobra, nie, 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 nie ma, nie mam tego. Dobra. Napisie Sprite'a. Zjedzmy sobie to. No i wybiegamy. To jak coś, to to jest takie coś i z tego potem można sobie zrobić torbę. Ale ja tego nie, nie biorę, bo ja nie wiem, jak z tego się korzysta. I tutaj mamy tak, kilof, co jest słabszy, klok, czyli jakiś chyba płaszcz, nie wiem. Na deszcz fajny by był, ale w deszczu to się chowam i tak do domków. O, Nuka Cola. Napiszcie w komentarzu, czy wolicie kolę, czy Pepsi. <laughs> Tak jakbym na, był na jakimś challenge'u i mówił. O kurde. <gasps> Zombie, zombie, który strzela.
Fajnie, że bandaż dało. Dobra, to tam jest policjant, czyli tam nie wjdziemy, bo nas po prostu zestrzeli, a ja tego bym nie chciał. Jest, widzicie? Patrzcie. Ale kurde, w szkole są bardzo fajne itemy zawsze. Ale dobra. Chcę kontynuować tą serię, nie chcę zginąć, więc... Co jest grane? Dobra, zejdźmy tak kawałek. Dobra, dostał. Dostał, dobra. Tutaj krytyki. Jak coś, to ta postać sama bije, tylko trzeba robić uniki. To jest bardzo fajna, wciągająca gra. Jesteśmy tak, tutaj na stacji benzynowej, żeby była fura. Dobra, tutaj weźmy sobie tomato. Co tu będzie? Znowu to samo, no to nie, niepotrzebne mi na razie. Nie wiem, jak coś się z tego robi. Nie jestem jakimś prograczem w tą grę. <laughs> Pociąg przejeżdżał. O, whisky. Nie mamy slotów. I co tutaj? To, co mamy na sobie, tylko na pewno my mamy... Albo w sumie warto się upewnić, bo to może być stówka. O, tu jest jakieś inne. Czerwone. Dobra, weźmy sobie to. Bo ładniejsze i lepsze po prostu. Dobra, tą trasą dojdziemy sobie tu. Ale mi ścinki są czasami. Sorki za nie. O nie, podbiega, dobra. Dostajesz shota. O, ten, spożywczak. Dobra. Myślałem, że nas ugryzł. Nie mamy wody po prostu. Co to jest? Zapałki. I... I co to? A, racja żywnościowa. Niepotrzebne nam. Potrzebujemy wody. Są raz podejście, że potrzebne jest jedzenie, a raz są podejścia, że potrzebna jest woda. I to jest właśnie najgorsze. Jest. Sprite. A, mamy kole. Jak jestem głupi. Dobra. Dobra. Tutaj coś widziałem. Jest coś. Co to? O, jedzenie. Dobra, to sobie weźmy od razu, sobie zjedzmy. Zaraz nam się zniszczą spodnie i to jest problem. Najlepszą rzecz sobie bierzemy, to jest rice. I dobra, ile tutaj jest tych zombiaków? Je... O, hangarowiec! Dobra, trzeba uniknąć. Wchodzimy. Hunter Jacket. O, to jest na pewno lepsze, bo ja to wiem. Dobra, tylko najpierw wklepać zombiakowi. On ma na pewno trzy sloty, bo ja o tym wiem. Dokładnie. Nie wiem, czy słyszałem strzały, dlatego zamilkłem. Dobra, kilof to tam niepotrzebne. Jak coś, to sprawdziłem po prostu jego stan. Pusty. Hunter Jacket to może być lepszy. dwadzieścia pięć, to mamy pięćdziesiąt, to lepszy. Fajnie, że są te Hunter Jackety. O, i ten młot.
W sumie też dobrze, ale mamy lepszą broń. Na pewno. Lepsza od tej siekierki jest tylko strażacka. Stra... Y, ta czerwono-biała, co jest w straży pożarnej. Bo się nie wysłowię, więc mówię skrótem. <laughs> Dobra, teraz musimy iść tak. Yy, prosto, po prostu pójdźmy. Ile ten odcinek trwa? Dobra, no i będziemy kończyli. Tylko teraz tak, tutaj mamy jeansy. Czy je wziąć, czy nie? Mamy w sumie miejsce, a te nam zaraz padną. Więc wolę... O kurde. Nie, to nie możemy ich wziąć. Póki co. Dlatego, bo jak nam pa padną spodnie... O, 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 coś jest tam. Bo jak nam padną spodnie, to nam się itemki wysypią. Dobra. Dobra. I teraz tak. Nalej sobie wody i sto procent. No i superancko. Tutaj byliśmy wszędzie, no to co? O kurde. Dobra, shot. Unik trzysta sześćdziesiąt. Shot. I pomarańcza. Zjedzmy sobie od razu. Bo to da i nam wodę dużo i nam jedzenie da. I zaczynamy eksplorować pojazdy. O kurde, kusza. Jest jeden nabój. Nice. Bardzo fajnie. Kusza jest akurat bardzo dobrą bronią, bo nie zwraca uwagi na siebie. O kurde, jest rice. Czyli na pewno bierzemy. Bukłak sto procent. Już mamy trzy rice, no to, to jest bardzo dobre podejście. Woda jest. Wszystko jest. Sikierka jest. Jakaś broń jest. Oręż. O. Teraz jakiś pistolet by się przydał. Naboje do pompy. Właśnie, jakbym miał strzelbę, to bym miał już tyle naboi. To jest najbardziej pospolity. O kurde. Dobra, tak się robi zombie. Yy, dobra, wbiegnijmy tu. O, cowboy hat. pięćdziesiąt procent weźmy sobie. U, jak fajnie wyglądamy w nim. O kurde. Ile, ile? <gasps> O nie. Ugryzł mnie. Problem. Przypał. Dużo ich tam jest. Nie pężynie. Wypijmy sobie Pepsi. Niech będzie healful. Nie ma healfula. Czemu? A, bo plus dwa stopnie tylko. Kurde. Przypał, ludzie. O, dobra, jeszcze mamy supermoc jakąś. Weźmy sobie sokoli wzrok może. O, mogliśmy wziąć mechanika, ale dobra. Już za późno, wybiegamy. Dobra, udało nam się uciec. Co to jest? Dżinsy. Czy one mają dwa sloty? Tak. Chyba z dżin-, nie, wyjęłem, dobra. O, coś tam jeszcze leży. O. Dlatego, bo nie chcę, żeby nam wypadły itemy.
Woodsticky to niepotrzebne jak na razie. Bardziej by nam się przydały jakieś strzały do kuszy. No ale dobra. Dobra, idziemy do góry. Co tam u góry będziemy mieli? Dobra, na ukos. Ile to już trwa? Dobra. Także w tym miejscu pożegnamy się. Jeśli będziecie chcieli dowiedzieć się, co jest w tamtym mieście, to strzelcie łapeczkę w górę. Ile dacie, tyle będzie. No i co? No i albo do jutra, jak będę miał czas nagrać, albo do popo jutra. Czy jak to tam się mówi. <laughs> Cześć.